Cześć, ja jestem Hindus i witam Was serdecznie na moim kanale Pamiątki, czyli rusztowania wspomnień. Dzisiaj przychodzę do Was z historią, którą już znacznie wcześniej chciałem opowiedzieć na swoim kanale, ale jakoś nie było ku temu okazji. To będzie taka historia, która prawdopodobnie YouTube'owi się nie spodoba, bo padają w niej słowa kluczowe, których algorytm po prostu nie lubi. Z tego też powodu część zdjęć, które mogłyby posłużyć do jej zilustrowania, zostawię w linkach w opisie filmu, bo inaczej ten materiał po prostu byłby przez platformę usunięty. Zapraszam.
Pierwszego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Międzynarodowy Trybunał Wojskowy w Norymberdze po odbyciu dwustu szesnastu posiedzeń wydał wyroki w najważniejszym toczącym się przed nim procesie. trzydziestego pierwszego sierpnia wszyscy oskarżeni wygłosili swoje mowy końcowe. Tylko były generalny gubernator na okupowanych ziemiach polskich Hans Frank oraz dawny komisarz Rzeszy w Holandii Arthur Seyss-Inquart zdecydowali się przyznać do winy, licząc na złagodzenie kary. Pozostali twierdzili, że wykonywali tylko rozkazy i nie mieli pojęcia o popełnionych zbrodniach. Spośród dwudziestu czterech oskarżonych przywódców politycznych i wojskowych trzeciej Rzeszy, dwunastu skazanych zostało na karę śmierci przez powieszenie. Wyrok mógł być zaskoczeniem raczej tylko dla tych spośród oskarżonych, którzy uniknęli stryczka, ale nie dla opinii publicznej. W dniach dziewiątego i dziesiątego października Rada Kontroli Sojuszniczej na nadzwyczajnym posiedzeniu w Berlinie rozpatrzyła wniesione apelacje. Spośród skazanych na karę śmierci nie złożył jej tylko Ernst Kaltenbrunner, były szef Głównego Urzędu Bezpieczeństwa Rzeszy i prezydent Interpolu. Natomiast marszałkowie Hermann Göring i Wilhelm Keitel oraz generał Jodl zażądali ponadto, by w przypadku odmowy ich ułaskawienia wykonanie wyroku przez powieszenie zamieniono im na rozstrzelanie. Wszystkie apelacje zostały oddalone. Nieobecnemu w trakcie procesu Martinowi Bormannowi, który sądzony był zaocznie, gdyż miejsce jego pobytu nie było znane od czasu ucieczki ze schronu pod kancelarią Rzeszy w oblężonym Berlinie w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, pozwolono złożyć odwołanie od decyzji w ciągu kolejnych czterech dni. Co do wniosków Göringa i Keitla, zostały one jednogłośnie odrzucone. W przypadku Jodla Francja i Stany Zjednoczone były skłonne zgodzić się na jego egzekucję przez rozstrzelanie. Na ten wyjątek nie przystali jednak przedstawiciele Wielkiej Brytanii i Związku Radzieckiego. Göring był wstrząśnięty tą decyzją. Uważał, że niegodne jako żołnierza jest wykonanie na nim wyroku przez powieszenie.
Początkowo rozważano Berlin jako miejsce egzekucji skazanych. Jednak ze względów bezpieczeństwa i powodów propagandowych ostatecznie postanowiono przeprowadzić ją w Norymberdze. Chciano przede wszystkim uniknąć sytuacji, by wybrana lokalizacja nie stała się później ewentualnym miejscem kultu pogrobowców nazizmu. Ponieważ Norymberga znajdowała się w amerykańskiej strefie okupacyjnej, kat, który miał wykonać egzekucję, musiał być żołnierzem Armii Stanów Zjednoczonych. Datę egzekucji skazanych wyznaczono na szesnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. W amerykańskiej armii w trakcie drugiej wojny światowej przez długi czas nie funkcjonowało stanowisko kata. Wszystkie egzekucje żołnierzy Armii Stanów Zjednoczonych walczących na europejskim teatrze działań wojennych wykonywane były w Wielkiej Brytanii przez cywilnego kata Alberta Pierpointa. Dlatego oficjalnie nie było nikogo, kto miałby kwalifikacje do wykonywania egzekucji przez powieszenie. Poszukiwano więc osób, które miały potrzebne umiejętności z pracy w charakterze kata w życiu cywilnym. Ochotniczo zgłosił się tylko jeden człowiek, John Clarence Woods. Służbę rozpoczął już w latach trzydziestych dwudziestego wieku w amerykańskiej marynarce wojennej, ale szybko został z niej zwolniony za dezercję. Po wydaleniu z wojska zatrudnił się jako pracownik budowlany, a następnie w hurtowni pasz w Kansas. W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku został ponownie powołany do służby już w trakcie wojny. Po ogłoszeniu naboru przez armię na stanowisko kata, czterdziestotrzyletni Woods zgłosił swoją kandydaturę późną jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Swoje kwalifikacje uzasadniał asystowaniem w egzekucjach w więzieniach w Teksasie i Oklahomie w ciągu piętnastu lat swojej pracy jako kat. Przy czym było to ewidentnym kłamstwem. Nie mógł w nich uczestniczyć, bowiem w Teksasie ostatni wyrok przez powieszenie wykonano w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku, a w Oklahomie w tysiąc dziewięćset piętnastym. Jednak urzędnicy wojskowi nie byli w tej kwestii drobiazgowi i jego deklarację przyjęli za dobrą monetę. Nikt nie weryfikował jego kwalifikacji, a sam Woods konsekwentnie budował swoją kłamliwą legendę jako specjalisty w tym fachu. Został więc od razu awansowany z szeregowego do stopnia starszego sierżanta sztabowego, by dodać prestiżu jego funkcji. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym czterdziestym szóstym Woods wykonał jako kat trzydzieści cztery egzekucje przez powieszenie na skazanych amerykańskich żołnierzach, z czego jedenaście nie powiodło się. Specjalnym lotem dotarł do Norymbergi już w trakcie trwania procesów. Niski, masywny mężczyzna o nalanej twarzy szybko ujawnił prawdziwe motywacje. Za wszelką cenę szukał po prostu poklasku i zainteresowania swoją osobą.
W Norymberdze w trakcie procesu, gdy dziennikarze znali już jego przyszłą funkcję, bardzo chętnie udzielał wywiadów i rozdawał autografy. Zaczęły również krążyć plotki na temat jego znakomitych kwalifikacji do wykonania powierzonego mu zadania, których on sam nie dementował, a niewykluczone, że mógł być w ogóle ich autorem. John Woods miał jednak to szczęście, że do pomocy w przygotowaniach do realizacji powierzonego mu w Norymberdze zadania przydzielono mu Johanna Baptist Reinharda. Człowiek ten był doświadczonym katem, który w okresie trzeciej Rzeszy wykonał tysiące egzekucji na więźniach nazistowskiego reżimu. Jako miejsce wykonania egzekucji byłych przywódców trzeciej Rzeszy wyznaczono niewielki budynek sali gimnastycznej znajdujący się na dziedzińcu więzienia w Norymberdze. Wcześniej w wolnym czasie grali w nim w koszykówkę żołnierze amerykańscy pełniący funkcję strażników więziennych. Miejsce w tym budynku było niewiele. Sala miała dziesięć metrów szerokości i dwadzieścia cztery długości. Dlatego do uczestnictwa w egzekucjach akredytację otrzymać mogli tylko dwaj dziennikarze z każdego z państw alianckich. Wszyscy zostali poinstruowani przez pułkownika Bartona Andrusa, komendanta Straży Pałacu Sprawiedliwości i Więzienia w Norymberdze, że w jej trakcie nie będą mogli rozmawiać i muszą zachować ciszę. Wieczorem piętnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści dziennikarze, którzy otrzymali akredytację, zostali zaprowadzeni na piętro więzienia, na którym znajdowały się cele skazańców. Osadzeni nie byli świadomi, że w nocy mają być przeprowadzone ich egzekucje, bowiem termin objęty był tajemnicą. Skazani mogli się ewentualnie domyślić, że zbliżał się on, słuchając dobiegających z sali gimnastycznej prac stolarskich. Gdy zostały zakończone i zaległa cisza, to przekonanie przerodziło się w pewność, że koniec jest bliski. Mimo to tego wieczoru w ich celach panował względny spokój, a każdy ze skazańców zajmował się swoimi codziennymi czynnościami przed snem. Tylko Fritz Sauckel, były generalny pełnomocnik do spraw wykorzystania siły roboczej, w tym robotników przymusowych, chodził nerwowo. Jodl pisał list, von Ribbentrop rozmawiał z kapelanem więziennym Henrym Gericke, a Göring drzemał na swojej pryczy z rękami na kocu, jak miał to zawsze w zwyczaju. Władze amerykańskie nie mogły sobie pozwolić na przedwczesną śmierć któregokolwiek ze skazanych, więc w ich celach przez całą noc paliło się światło, a przez wizjery w drzwiach obserwowali ich stojący po drugiej stronie strażnicy. A mimo to spokój owego wieczoru zaburzył jeden incydent. piętnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku o godzinie dwudziestej drugiej czterdzieści pięć Hermann Göring popełnił samobójstwo w swojej celi.
Warto tu dodać, bo będzie to ważne w dalszej narracji, że w trakcie pobytu w więzieniu stracił przeszło czterdzieści kilogramów swej wagi, gdy zmuszony został do odstawienia narkotyków, od których był od dawna uzależniony. Odzyskał natomiast sprawność umysłową. Göring odebrał sobie życie, rozgryzając szklaną ampułkę z cyjankiem potasu. O samobójstwie marszałka Rzeszy mógłbym przygotować osobny odcinek, między innymi dlatego, że nie wszystkie związane z nim wątpliwości udało się przez lata wyjaśnić, ale YouTube ze względu na jego treść i tak ograniczyłby wyświetlenia. Dlatego w tym miejscu pozwolę sobie po prostu na szerszą dygresję dotyczącą tego wydarzenia. Kluczowe pytanie dotyczące samobójstwa Göringa to jak wszedł on w posiadanie ampułki z trucizną. Przez długi czas przypuszczano, że przekazał mu ją ktoś z amerykańskiego personelu więzienia. Tym bardziej, że wszyscy więźniowie byli kilka razy dziennie poddawani szczegółowym rewizjom. W dwa tysiące czwartym roku w, na łamach Los Angeles Times ukazał się artykuł zawierający wspomnienia siedemdziesięcioośmioletniego podówczas byłego żołnierza Armii Stanów Zjednoczonych Herberta Lee Sieversa. W wieku dziewiętnastu lat został on wcielony do dwudziestego szóstego Pułku pierwszej Dywizji Piechoty. Jego oddział pełnił służbę wartowniczą na terenie norymberskiego więzienia. Jej monotonia nudziła jednak młodego chłopaka i nawet fakt codziennego obcowania z byłymi dygnitarzami trzeciej Rzeszy, na których wtedy spoczywała uwaga całego świata, nie robił na nim większego wrażenia. Mimo to zaprzyjaźnił się z byłym dowódcą Luftwaffe. Göring swobodnie władał językiem angielskim. W oczach młodego amerykańskiego żołnierza okazał się sympatycznym i miłym człowiekiem. Po służbie Sievers chętnie odwiedzał miejscowe restauracje, zwłaszcza że we własnym kraju nie mógłby jeszcze legalnie spożywać alkoholu. Ale w pokonanych Niemczech nikt nie pytał go oczywiście o wiek. W jednym z lokali rozrywkowych poznał Niemkę. Chcąc zrobić na niej wrażenie, opowiedział o swojej służbie przy pilnowaniu czołowych dygnitarzy trzeciej Rzeszy. Na poparcie swych słów pokazał jej autograf, który otrzymał od Göringa. Romans kwitł, a młoda Niemka, która zawróciła w głowie Sieversowi, przedstawiła go swoim znajomym. Amerykanin dał się im w końcu nakłonić do przemycania na teren więzienia grypsów ukrytych w wiecznym piórze. Tajna korespondencja trafiała do Göringa. Kilka tygodni później, gdy Sievers sumiennie wywiązywał się z tego zadania, niemieccy znajomi oznajmili mu, że Hermann Göring jest poważnie chory. Sievers, widząc w trakcie swej służby, że były szef Luftwaffe rzeczywiście chudł w oczach, mógł uwierzyć w to stwierdzenie. Zgodził się tą samą drogą co grypsy dostarczyć mu rzekome lekarstwo. Wieczne pióro, które nieświadomy Sievers po raz kolejny przekazał Göringowi, zawierało jednak szklaną ampułkę z cyjankiem potasu. Po samobójstwie byłego marszałka Rzeszy amerykański żołnierz przeraził się, że to on zostanie pociągnięty do odpowiedzialności za umożliwienie mu go.
Były dowódca Luftwaffe pozostawił jednak list pożegnalny. Informował w nim, że odebrał sobie życie za pomocą trucizny, którą od początku miał przy sobie i przechowywał w cybuchu swojej fajki. Nikt zatem nie postawił Stieversowi żadnych zarzutów. Tym bardziej, że władze więzienia odnalazły w rzeczach Göringa przechowywanych w magazynie więziennym, do których nie miał on jednak dostępu, drugą ampułkę z cyjankiem potasu. Co prawda była ona innego kształtu niż fragmenty tej znalezionej w jego ustach, ale nikt już nie zaprzątał sobie głowy takim detalem. Oficjalnie przyjęto, że Göring w jakiś sposób skutecznie ukrywał pierwszą z ampułek przez cały czas pobytu w więzieniu. Wersję Herberta Stieversa trudno jest podważyć. Według zachowanych dokumentów rzeczywiście służył on w oddziale wartowniczym na terenie norymberskiego więzienia i miał kontakt z Hermannem Göringiem. Dlatego przedstawiony przez niego przebieg wydarzeń można uznać za co najmniej prawdopodobny. Choć oczywiście równie dobrze cała historia mogła być wymysłem starego człowieka na koniec życia spragnionego odrobiny zainteresowania swoją osobą. Samobójstwo Hermanna Göringa zakłóciło ustalony przebieg wydarzeń. Straż więzienna musiała odwrócić uwagę dziennikarzy i dyskretnie przetransportować jego ciało do więziennego szpitala w celu wykonania na nim autopsji. Z tego powodu przesunięciu uległ moment rozpoczęcia egzekucji. Nie ujawniono jednak oficjalnie przyczyny, czyli odebrania sobie życia przez Göringa. Dlatego dziennikarzy szybko przeprowadzono do budynku sali gimnastycznej. Tutaj czekały już przygotowane trzy szubienice przymocowane do żelaznych bloków u sufitu, nad przeszło dwumetrowej wysokości platformą. Pod każdą z nich znajdowała się zapadnia zamykana dwudzielną klapą, uruchamiana dźwignią. Podstawa platformy z trzech stron obudowana została ścianami, a z czwartej zasłonięta czarną kotarą, tak by obserwatorzy nie mogli zobaczyć skazanych konających w wyniku złamania karku. Przynajmniej w teorii. Na platformę prowadziło trzynaście stopni. Każda z szubienic zawiązana została z liny manilskiej, mogącej wytrzymać obciążenie przekraczające dwieście kilogramów. W trakcie egzekucji miały być używane dwie z nich naprzemiennie, natomiast trzecia była zapasową. Dla obserwujących egzekucję dziennikarzy przygotowane zostały cztery niewielkie stoły, przy których mogli usiąść. Poza nimi w sali wydzielono przede wszystkim miejsce dla przedstawicieli wszystkich armii alianckich. O dwudziestej trzeciej czterdzieści pięć skazanym podano ostatni posiłek. Do wyboru mieli kiełbaski z sałatką ziemniaczaną lub naleśniki z owocami. Niektórzy ze skazanych po posiłku poszli spać. Po samobójstwie Göringa pierwszym w kolejce na szubienicę znalazł się były minister spraw zagranicznych trzeciej Rzeszy Joachim von Ribbentrop.
Około pierwszej w nocy szesnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku pułkownik Andrus w jego celi odczytał mu jeszcze raz wyrok. Ribbentrop został zakuty w kajdanki i wyprowadzony do budynku sali gimnastycznej. Pierwotnie planowano, że skazani będą przechodzić do miejsca egzekucji z wolnymi rękami, ale po samobójstwie Göringa zdecydowano się na ten dodatkowy środek ostrożności. Zgromadzeni w środku dziennikarze byli zaskoczeni i mimo zakazu rozmów pytali się wzajemnie, dlaczego to nie Hermann Göring jest pierwszym, na którym ma być wykonana egzekucja. Nikt z nich jednak nie znał jeszcze przyczyny tej zmiany. Na miejscu o godzinie pierwszej jedenaście Ribbentropowi zdjęto kajdanki i zastąpiono je rzemieniem zawiązanym przez asystenta sierżanta Woodsa, szeregowego Josepha Malte. Skrępowano mu również nogi, a dowodzący oficer, porucznik Stanley Tiles, kazał potwierdzić mu tożsamość. Dwóch amerykańskich strażników, trzymając von Ribbentropa za ręce, wprowadziło go na platformę i postawiło na klapie zapadni. Zdenerwowany były minister spraw zagranicznych trzeciej Rzeszy w ostatnim słowie powiedział: Boże, chroń Niemcy, Boże, zmiłuj się nad moją duszą. Moim ostatnim życzeniem jest, aby Niemcy odzyskały jedność i aby dla dobra pokoju istniało porozumienie między Wschodem a Zachodem. Życzę światu pokoju. Gdy sierżant Woods zakładał mu na głowę czarny kaptur, Ribbentrop wyszeptał do stojącego obok niego kapelana Gericke: Jeszcze się zobaczymy. Kat zacisnął linę na jego szyi, a następnie pociągnął za dźwignię zapadni. Amerykańskim władzom więzienia zależało, żeby egzekucje zostały wykonane szybko i sprawnie. Dlatego gdy jeszcze ciało poprzedniego skazanego wisiało na sznurze, kolejny był już wprowadzony do budynku. W dwie minuty po tym, jak zapadnia otworzyła się pod Ribbentropem, do sali wprowadzono marszałka Keitla. Nie wydawał się tak zdenerwowany jak jego poprzednik. Do końca zachował dumną wojskową postawę. W ostatnim słowie powiedział: Wzywam Boga Wszechmogącego, aby zmiłował się nad narodem niemieckim. Ponad dwa miliony niemieckich żołnierzy poszło na śmierć za ojczyznę przede mną. Teraz idę za moimi synami. Wszystko dla Niemiec. Chwilę potem zapadnia otworzyła się, a lina zacisnęła na jego szyi. Kilkanaście minut później radzieccy i amerykańscy lekarze wojskowi weszli za kotarę platformy, żeby stwierdzić zgon obu powieszonych. Gdy zostało to oficjalnie przekazane dowodzącemu egzekucją oficerowi, Kat Woods odciął nożem liny, na których zawiśli, a czterej strażnicy na noszach odnieśli ciała na drugi koniec sali, gdzie położyli je za czarną zasłoną. Na zwłokach umieszczono duże tabliczki z inicjałem imienia i nazwiskiem skazanego.
Po egzekucji Keitla zarządzono przerwę i pozwolono obecnym zapalić. Dzięki temu nieco zelżała atmosfera. Strażnicy przechadzali się po sali, a dziennikarze szybko zaczęli notować swoje relacje. Po pierwszych dwóch egzekucjach, które trwały przeszło pół godziny, Woods wymienił liny szubienicy. Zaczął się już spieszyć. Kolejne egzekucje przebiegały według tego samego scenariusza. Większość z nich trwała około dziesięciu minut, ale były i takie, gdy skazany umierał prawie pół godziny. Jedynie egzekucja Juliusa Streichera, wydawcy czasopisma Der Stürmer, ważnej części nazistowskiej machiny propagandowej, przebiegła w odmienny sposób. Po otwarciu się klap zapadni jego ciało spadło, ale nadal wierzgał. Z podestu platformy dało się słyszeć wyraźne jęki. W tej sytuacji Woods musiał interweniować. Wszedł za kotarę, złapał ciało Streichera i uwiesiwszy się na nim, swoim ciężarem pociągnął je mocniej w dół, doprowadzając w końcu do jego uduszenia. Streicher był jedynym skazanym, który w ostatnim słowie wspomniał w ogóle Hitlera, bo pożegnał się z tym światem nazistowskim pozdrowieniem. Drugi ze straconych dowódców Wehrmachtu, generał Jodl, nie zachował tak pewnej postawy jak Keitel. Z wywiniętym kołnierzem munduru, którego nie zdążył poprawić, wszedł do sali gimnastycznej, wyraźnie okazując zdenerwowanie. Jednak w końcu opanował się i w ostatnim słowie powiedział tylko: pozdrawiam was, moje Niemcy. Mimo że Woods kreował się na profesjonalistę w swej dziedzinie, miejsce egzekucji przygotował niewłaściwie. Długość każdej z lin została błędnie obliczona. Skazani umierali bowiem nie w wyniku złamania kręgów szyjnych przez linę szubienicy, ale przez powolne uduszenie. Ribbentrop na przykład umierał przeszło piętnaście minut. Ponadto otwór zapadni był za wąski. Spadając, skazani uderzali głową o jego krawędź. Stąd właśnie krew między innymi na twarzy Keitla. Po feldmarszałku powieszono kolejno Kaltenbrunnera, Alfreda Rosenberga, głównego ideologa N S D A P, Franka, Wilhelma Fricka, byłego ministra spraw wewnętrznych trzeciej Rzeszy, Streichera, Saukela, Jodla. Ostatnim był Seyss-Inquart, pod którym zapadnia otworzyła się o godzinie drugiej czterdzieści sześć. Wszystkie egzekucje przeprowadzono w ciągu niecałych dwóch godzin. Zasadniczo większość ze skazanych pogodziła się ze swym losem i zachowała powściągliwą postawę. Tylko Streicher nie potrafił się opanować, próbował kopnąć sierżanta Woodsa, gdy ten zakładał pętlę na jego szyi. Hans Frank jako jedyny uśmiechał się podczas swojej egzekucji. Były generalny gubernator na okupowanych ziemiach polskich po osadzeniu przeszedł na katolicyzm. W rozmowie z więziennym kapelanem swoją egzekucję postrzegał jako możliwość odpokutowania win. Po stwierdzeniu zgonu ostatniego skazańca dziennikarzom zezwolono obejrzeć ich ciała. W międzyczasie za czarną kotarę przetransportowano również zwłoki Göringa, tak by nie było wątpliwości co do jego śmierci. Dziennikarze wykonali szczegółowe zdjęcia ciał ubranych i nagich.
Göring miał na sobie błękitną koszulę i czarną piżamę. Były przemoczone w efekcie starań więziennych lekarzy próbujących przywrócić go do życia. Następnie zwłoki owinięto w koce, na których spoczywały, i wraz z ubraniami i linami, na których skazani zawiśli, umieszczono w trumnach. Każdą z nich zapieczętowano. O godzinie czwartej wszystkie trumny załadowano na dwie ciężarówki, w których znajdowali się już przedstawiciele alianckich armii, i w eskorcie samochodu terenowego odwieziono do prywatnego krematorium na obrzeżach Monachium. Żeby rozwiać ewentualne wątpliwości jego personelu, niemieckiemu właścicielowi powiedziano, że ma skremować ciała jedenastu amerykańskich żołnierzy. Budynek krematorium zabezpieczała kompania czołgów. Nikt z amerykańskiego personelu, kto wszedł do środka, nie mógł go opuścić do czasu spopielenia wszystkich zwłok. Trumny zostały otwarte. Przedstawiciele delegacji alianckich obecni przy egzekucjach jeszcze raz potwierdzili tożsamość denatów. Po skremowaniu wszystkich zwłok pojemnik z prochami został wywieziony, a jego zawartość rozsypana z mostu do rzeki Izery. W dwanaście dni po wykonaniu wyroków w Norymberdze doświadczony dziennikarz kryminalny Cecil Keitling opublikował na łamach magazynu Time artykuł, w którym skrytykował sposób przeprowadzenia egzekucji przez sierżanta Woodsa. Ich oficjalna ekspertyza medyczna również potwierdziła wskazane przez niego niedociągnięcia. Mimo to armia amerykańska ceniła pracę Woodsa. Dwa lata później powierzono mu tą samą funkcję. Tym razem jednak miał powiesić siedmiu japońskich zbrodniarzy wojennych w więzieniu Sugamo w Tokio. Woods dopiął swego, stał się sławny. Gazety na całym świecie publikowały jego zdjęcie, na którym pozował z zawiązaną przez siebie pętlą. Ponadto postanowił dodatkowo zdyskontować swoją popularność. Sprzedawał chętnym w formie pamiątki fragmenty liny, na której powieszeni zostali niemieccy zbrodniarze. Popyt był ogromny, a mimo to nikt z kupujących nie zdawał sobie sprawy, że gdyby zsumować długość poszczególnych odcinków, okazałoby się, że w Norymberdze Woods musiałby powiesić na tej linie nie jedenastu, ale setki skazanych. Pomijając już fakt, że wszystkie liny, jakich użyto w trakcie egzekucji, spalono. Żona Woodsa oraz jego krewni o funkcji, jaką pełnił w szeregach Armii Stanów Zjednoczonych, dowiedzieli się dopiero z relacji prasowych dotyczących egzekucji niemieckich zbrodniarzy wojennych w Norymberdze. John Clarence Woods zmarł dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w wyniku porażenia prądem w trakcie naprawiania instalacji oświetleniowej. Służył wtedy w siódmej Brygadzie Inżynieryjnej w atolu Bikini. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki.